Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami. A ze stanowisk komentatorskich witają się z Państwem zwarci i gotowi Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Już za chwilę mecz Ekstraklasy. Mamy nadzieję, że będzie klasy ekstra. Lech Poznań zmierzy się z Górnikiem Zabrze.
Ekscytacja kibiców na trybunach udziela się także i nam, więc nie możemy się już doczekać pierwszego gwizdka.
A oto w jakim składzie gra dzisiaj Lech Poznań. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola, spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
A tak prezentuje się pierwsza jedenastka Górnika Zabrze. No i wszystko wskazuje na to, Jacku, że i oni zagrają ofensywnym ustawieniem 1-4-5-1.
Ciekawe, wygląda na to, że jedni i drudzy będą próbowali wykorzystać te same luki w formacjach. W środku pola będzie gęsto jak w butelce z syropem. Prawdopodobnie więc zobaczymy dużo dalekich przerzutów i prób dostarczenia napastnikowi piłki górą. Zobaczymy, na ile zespoły podejdą elastycznie do swoich wyjściowych ustawień.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. Dobre, prostopadłe zagranie piłki. No i nic z tego nie będzie. Nie poradził sobie tutaj z obrońcą. Czy trafi do siatki? O, naprawdę, dobra obrona.
Z rożnego w okolice jedenastki. I teraz spokojna interwencja po tej główce.
Rachityczny był ten strzał, nie zmusił bramkarza do wysiłku.
Kolejorz traci teraz piłkę. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Na szczęście pewnie to wybija. Filip Marchwiński. To był po prostu podręcznikowy wślizg, proszę Państwa. Wyjście Lecha z piłką do przodu. I teraz uderza. Bez trudu łapie teraz piłkę bramkarz. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. Niecelny strzał, ale naprawdę niewiele brakowało.
Warto było spróbować, chociaż to był ostry kąt i trudno nazwać to stuprocentową okazją, ale kto nie podejmuje prób, ten nie strzela goli.
Uwaga, będzie okazja! Brawo dla obrońcy, ale niebezpieczeństwo nie zostało zażegnane. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Trzeba było się teraz wykazać, bo to uderzenie mogło mu sprawić pewne problemy.
Widać, że nie obija się na treningach. Pewne rzucenie się do boku i niebezpieczeństwo zażegnane.
Pole karne, głęboko teraz. Przydałoby się to jednak lepiej wybić. Chyba będzie gol! No i piłka mija bramkę.
Mierzona piłka, ale tym razem coś poszło nie tak. Do powodzenia zabrakło centymetrów.
Widzimy teraz, że do czasu meczowego doliczono minutę. Sędzia zaprasza graczy na przerwę.
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Sekulić otrzymał podanie. Obiecująca wrzutka. Dobrze wybija, już po zagrożeniu. Radosław Murawski. Brawo! Skuteczne wejście i ma piłkę. Technicznie teraz na dojście, ale precyzyjnie. Szansa! Czy przełamie impas? Uwaga, broni, ale dalej jest groźnie. Mamy bramkę! Ale trudno tu mówić o interwencji najwyższych lotów.
Przyjrzyjmy się raz jeszcze tej bramce, choć i bez powtórki wszystko było widać jak na dłoni. Fatalna interwencja, trudno to inaczej nazwać. Nie można tak wypluwać przed siebie piłki, bo trudno się spodziewać, żeby ktoś tego nie wykorzystał.
Prowadzą zatem 1-0. Podanie przejęte, piłka odzyskana. Lech prowadzi teraz akcję ofensywną. Szansa na strzał. Blokuje, ale muszą szybko wyjaśnić sytuację. Marchwiński! Udanie interweniuje bramkarz. Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie.
Gdyby nie ta obrona, byłby remis. To mogła być kluczowa interwencja w tym spotkaniu. Ważne, by dalej utrzymać taką koncentrację i nie dać się zaskoczyć.
No i po ataku, dobra interwencja. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Szkoda tej kontry, ale niestety stracili piłkę. Rasak. Tak, sprawa wyjaśniona. Piłka wybita. W meczu już późno, ale nie za późno na wywalczenie remisu. Wiedzą o tym Lechici i właśnie atakują. Obie ekipy doszły do wniosku, że przyszedł czas na zmianę. Czy wpłynie to na obraz gry?
Zostały 2 minuty do końca regulaminowego czasu gry. Gwizdek! Mamy spalonego.
A więc nici z tej akcji. Nie udał się powrót na pozycję. Trochę zabrakło porozumienia z przodu.
I koniec!